Siema.
Dzień dobry.
Trochę ociągałem się z serią Szpejoza, bo tak naprawdę ostatnia Szpejoza powstała już szóstego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc jest to pierwsza Szpejoza w tym roku i pierwsza praktycznie odkąd wróciłem z ostatniego urlopu, a dzisiaj sprzęt, który już troszeczkę u mnie leży, jest integralną częścią mojego zestawu na strzelnicę, czyli nowa apteczka od G T W, nowy I F A K od G T W, czyli nowa generacja I F A K Hybrid G T W, Hybrid I F A K Gen trzy. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Dzisiaj przedstawię Wam rzecz, która nie jest wprawdzie moim elementem, którego używam do codziennej służby, ale jest to element, który używam na co dzień tak naprawdę, jeżeli chodzi o mój trening strzelecki, czy to w domu, no w domu może troszeczkę mniej, chyba że jakieś drille z zdobywaniem tej apteczki, ale tak naprawdę na strzelnicy, mając nadzieję, że oczywiście nigdy mi się nie przyda, czyli jest to I F A K, rzecz, która jest absolutnie niezbędna dla każdego świadomego strzelca, który uczęszcza na strzelnicę na jakiś trening z użyciem ostrej amunicji, czy też nawet nie, no wszystko może się wydarzyć. Jak zapewne wiecie, nagrywałem już kiedyś, albo ich nie wiecie, bo pewnie większość moich widzów nie ogląda serii Szpejoza jakby na co dzień, ale używałem już kiedyś I F A K Hybrid Gen dwa od G T W. Przerzuciłem się, jeżeli chodzi o służbę, na coś innego, bo chciałem coś mniejszego, bo I F A K jest dosyć duży jak na, jak na I F A K cały czas, ale jeśli chodzi o strzelnicę, sprawdza się super i zaraz powiem Wam, dlaczego właśnie tak jest. Nie będę się jakoś mega skupiał na porównaniu generacji drugiej do generacji trzeciej, bo możecie sobie to sami wywnioskować z mojego filmu o generacji drugiej. Jest to film I F A K od G T W po prostu, moja nowa apteczka do służby, Hybrid I F A K Gen dwa od G T W z drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Tam bardzo dokładnie, myślę, opisałem tę apteczkę, a dzisiaj po prostu skupimy się na tej, może gdzieś tam o tych drobnych zmianach wspomnę. No słuchajcie, apteczka tak naprawdę w gruncie rzeczy wygląda bardzo podobnie do Gen dwa, ale występują drobne różnice. Sprawa pierwsza i najważniejsza, apteczka jest generalnie dużo mniejsza od Gen dwa, co jest według mnie dużym plusem, bo te apteczki i tak są dosyć duże, jeżeli chodzi o wykorzystanie jako I F A K. Ta z Gen dwa, nie pamiętam jakie miała rozmiary, ale na sto procent była większa od tej. Apteczka dalej, pomimo tego, że jest duża, jest według mnie dosyć zgrabna, jest bardzo fajnie uszyta i pomimo tego, że jest naprawdę duża, to nie widać tego tak bardzo na pasie, nawet jeżeli spojrzycie na mnie powiedzmy od tyłu, bo apteczkę na strzelnicę noszę właśnie z tyłu, nie narażam wtedy tak bardzo opatrunków na jakieś zużycie czy na rozszczelnienie, tak jeżeli na przykład siedziałbym w radiowozie osiem godzin z apteczką na dupie, nie jest to najlepsze rozwiązanie. Wiem, że czasami tak trzeba, jeżeli nie mamy innego rozwiązania, ale nie jest to najzdrowsze rozwiązanie dla opatrunków.
Sprawa, która jest zmieniona względem Gen dwa, to jest gumka, która jest dedykowana na stazę, która znajduje się tutaj. Z tego co pamiętam, tam były dwie gumy, tutaj jest tylko jedna przeciągnięta przez środek, dłuższa. Rozwiązanie według mnie jest lepsze, bo to jest jedna gumka mniej, żeby zahaczyła Wam klamra o stazę. A kto kiedykolwiek ćwiczył dobywania stazy właśnie z jakiejś gumy czy z zabezpieczenia w ten sposób, wie o tym, że czasami lubi się to przyblokować. Idąc dalej, jeżeli to jest szersze, to wtedy paradoksalnie to przyblokowanie jakiegoś wystającego elementu opaski zaciskowej jest mniejsze. Słuchajcie, pozwolę sobie nie zdejmować apteczki z mole, bo jak każdy wie, zdejmowanie czegokolwiek z pasa w lasercucie jest bardzo frustrujące i po prostu mi się tego nie chce robić, musicie, musicie mi to wybaczyć. Jeżeli chodzi o montaż na pas w systemie MOLLE czy PALS, jest to standardowy montaż, no wygląda to tak samo jak z każdym montażem. Jeśli chodzi o montaż, o właśnie widać ogon mojego kota. Jeśli chodzi już o tradycyjny montaż na pas, to w przeciwieństwie do apteczki Gen dwa, gdzie montaż był zamontowany na wkładzie do I F A K, to od razu zobaczycie, jak się po prostu dobywa wkład. No siedzi on dość pewnie, ale nie ma absolutnie żadnego problemu z dobyciem, czy z tyłu, czy z przodu. Montaż na pas znajdował się bezpośrednio na wkładzie, czyli jeśli montowaliście apteczkę na pas bez systemu MOLLE, musieliście zamontować sam wkład, nie mogliście tego zamontować właśnie w tej kordurowej kieszeni. Teraz jest to przesunięte, teraz montaż nawet na ten zwykły pas jest na kordurowej kieszeni, co jest lepszym rozwiązaniem według mnie, bo zabezpiecza nasze opatrunki, to co mamy w apteczce, dodatkowo przed warunkami atmosferycznymi, no i dalej pozwala nam korzystać z tej zrywanej konstrukcji całej apteczki, co jest właściwie clue według mnie wykorzystania sprzętu właśnie w ten sposób. Zanim przejdziemy do samej konstrukcji wkładu, porozmawiamy sobie jeszcze o kieszeni, co jest też zmienione względem apteczki Gen dwa, to jest to, że apteczka Gen dwa nie miała wyciętego krzyża, nie miała wyciętej tej identyfikacji, która podpowiadała nam, że tutaj jest sprzęt medyczny. Tutaj już mamy wycięty krzyż i możemy samym jakby stokowym zestawem, bez naklejania żadnej naszywki, zmienić sobie kolor tego krzyża. Mamy trzy wersje do wyboru. No pierwsza to jest taka jakby najbardziej intuicyjna i najprostsza. Jeżeli wyciągniemy sobie całość, to po prostu będziemy mieli krzyż w kolorze tego, w jakim jest uszyta apteczka. No w moim przypadku to jest Multicam Black, bo cały zestaw na strzelnicy mam w Multicamie Black. Jeśli włożymy sobie wkład w ten sposób, to uzyskujemy krzyż czerwony, według mnie najbardziej czytelny. Używam go na strzelnicy właśnie w taki sposób, może nie jest to najbardziej estetyczne rozwiązanie, ale od razu daje nam informację: ej stary, jeżeli mi się coś stanie, to tutaj masz rzeczy do tego, żeby mnie uratować, bo naturalnym skojarzeniem jest to, że czerwony krzyż równa się jakiś sprzęt do pierwszej pomocy. Jeśli natomiast wkład wyciągniemy i przewrócimy na tą stronę, Włożymy w kieszonkę, uzyskujemy krzyż biało-srebrny, który dodatkowo odbija nam światło, więc w warunkach gorszego oświetlenia, na przykład jeśli trenujemy w nocy wieczorem, czy pełnimy służbę w nocy wieczorem, jeżeli sobie na przykład przy zdarzeniu drogowym możemy sobie wtedy to odwrócić, włożyć i osoba, która poświeci nas latarką, na przykład coś nam się stanie, będzie próbowała udzielić nam pierwszej pomocy, obróci nas, poświeci, zobaczy wtedy odbijający światło srebrny krzyż z jasną informacją, co znajduje się w apteczce. Niby mały bajer, ale jak coś może wpłynąć pozytywnie na nasze bezpieczeństwo, to czemu o tym nie powiedzieć. Jeśli chodzi o regulację retencji apteczki, czyli tego, jak, jak ciężko <laughs> będziemy wyciągać wkład ze środka dla jakichś tam mniej obytych ze szpejową mową ludzi, no wygląda on identycznie jak w Gen dwa. Mamy gumkę, którą po prostu ściągamy sobie i przechodzi przez takie przelotki i w tym momencie ściska nam odpowiednio kieszeń, utrudniając albo ułatwiając wyciąganie wkładu ze środka. Co jest jakby dodatkowym zabezpieczeniem, bo w środku pewnie nie będzie tego widać. W każdym razie musicie mi zaufać. Tutaj, może widać moje palce chociaż, znajduje się rzep. Rzep nie jest duży, ale wystarcza na to, żeby bezpiecznie przytrzymać apteczkę. Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby ta apteczka w jakikolwiek sposób wypadła. Zresztą ta, w sensie Gen trzy, jak i Gen dwa, którego swojego czasu nosiłem na co dzień do służby. To może teraz już odłóżmy sobie ten rękaw na bok razem z całym pasem i przejdziemy sobie już do tego, co interesuje nas najbardziej, czyli do samego wkładu w apteczce. No wkład jest wykonany dokładnie z tej samej tkaniny, z tego samego koloru tkaniny co rękaw, czyli jest to kordura. Tak jak już powiedziałem, decyzja o przeniesieniu przelotek na pas, na rękaw, ten główny, który trzyma nam apteczkę, jest jak najbardziej na plus. Według mnie drugi plus jest taki, że rozszerzyli zdecydowanie rzep, który jest z tyłu, bo wcześniej ten rzep trzeba było sobie wpasować dokładnie, był tego samego rozmiaru co rzep w środku rękawa, teraz jest to dużo łatwiejsze, nie musimy się bawić z milimetrowymi przesunięciami, żeby mieć pewność, że ten rzep będzie nam trzymał apteczkę bezpiecznie i pewnie. Kolejna rzecz zmieniona to są uchwyty do wyciągania apteczki. Wcześniej one były zrobione z takich pasów, kordury, teraz są wykonane, wycięte są laserowo właściwie z arkuszu. Według mnie to akurat jest trochę nietrafione rozwiązanie, w sensie mniej, nie wiem jakby jest z wytrzymałością, no bo nie jest to rzecz, którą wyciągam po piętnaście razy dziennie, ale czuję się trochę mniej pewnie, jeżeli chodzi o to rozwiązanie. Tamto rozwiązanie było jakoś tak przyjemniejsze do złapania i było łatwiejsze do złapania według mnie, bo było wyprofilowane bardziej w tą stronę, więc łapa po prostu naturalnie łatwiej się wsuwała. Jeśli coś jest na tyle szerokie z tej strony, to po prostu ciężej jest tą łapą sobie wbić. No chyba że mamy jakieś bardzo drobne damskie ręce, no to wtedy pewnie tego tak nie odczują. Rzecz, którą bardzo lubię w tych apteczkach, w sensie w apteczkach tego systemu Hybrid I F A C G T W, to jest system otwierania apteczki, bo jest on mega intuicyjny, bardzo szybki i nawet jeśli działamy w jakichś warunkach samopomocy, to Nie musimy tego otwierać dwiema rękami, chociaż jest to bardzo łatwe, po prostu pociągamy sobie za dwa uchwyty, ale nie wiem, no już tak teraz szyję z bani, co by się mogło stać. Mamy niesprawną rękę, możemy chwycić apteczkę zębami i otworzyć ją w ten sposób. No, apteczka rozkłada się bardzo prosto. Tak, przepraszam Was za burdel w apteczce, ale ja jeżeli chodzi o porządkowanie tego w środku, to nigdy nie jestem jakiś ortodoksyjny. Nie lubię mieć tego powkładanego w te, ten organizer, bo po prostu zawsze sobie myślę, że łatwiej jest w ten sposób tym operować, niż jeszcze gdzieś tam wyciągać to, siłować się z tym i tak dalej. No w apteczce nie będę omawiać mojego wkładu, to są rzeczy, to są rzeczy typowo do T C trzy, mam O L A S-a płaskiego, dwa B C S-y wentylowe i celox do pakowania ran. Jak to wygląda w środku? No w środku mamy zrobiony taki organizer, mamy po prostu elastyczne taśmy, na dole też zrobione dwie taśmy z dodatkowymi przelotkami tutaj w środku razy cztery. No o środku nic więcej nie mogę powiedzieć.
Dziękuję.
No i to by było tyle, jeśli chodzi o tą apteczkę. Mam nadzieję, że jakoś wyrobiliście sobie zdanie na jej temat. Według mnie apteczka naprawdę bardzo fajna. Ja używam jej, tak jak mówię, na co dzień na strzelnicy do mojego treningu strzeleckiego jako zabezpieczenie i jako mój I F A K. Nie namawiam, nie zachęcam, ale sprzęt jest naprawdę spoko. Nie dostałem żadnego hajsu za tą recenzję, więc myślę, że <laughs> wypadła dosyć obiektywnie. Jak wiecie, jest teraz bardzo dużo produktów różnych marek. Ja lubię wspierać nasze polskie marki, tym bardziej, że G T W to nie jest jakaś marka, która żyje na rynku cholera wie ile i sobie wyrobiła mm, nie wiadomo jaki rynek od nie wiadomo jakiego czasu. Ja pamiętam tego chłopaka, jak zaczynał gdzieś tam szyć u siebie w garażu czy w, jak, czy w jakimś przydomowym warsztaciku. No, firma się rozwija. Widzę, widzę policjantów na co dzień z tymi apteczkami. Zresztą mój partner z patrolu Mariusz chodzi w niej na co dzień do służby. No właśnie mi siadła kamera. E, ja absolutnie polecam jako apteczkę czy do służby, czy na strzelnicę. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania co do apteczki, to zapraszam do komentowania. Trzymajcie się i hej.